Piwo to moje paliwo! Okej.
Dzień dobry. Piwo to moje paliwo, czyli rycho, po prostu rycho.
Jaju, po prostu jaju.
Proszę pana, old school. Old school się kłania. Black Sabbath, stary zegarek. I takie klimaty my lubimy, tak.
Lubimy te klimaty.
My lubimy takie klimaty oldschoolowe, dlatego że my jesteśmy,
Boomersami.
no i to wszystko się zbiega. A mówimy dlatego o tym, bo mamy tutaj piwko oldschoolowiec.
Yeah. Inne beczki.
Oldschoolowiec, inne beczki i tu znowu inna y, sytuacja niż z tych puszkami, co robiliśmy ostatnio.
Beczka.
Bo tu mamy takiego właśnie na etykietce oldschoolowca w słuchawkach z czerwoną gębą, nie wiedzieć czemu.
Tak, jest jakiś taki diabelski typ.
Diabelski typ, oldschoolowiec, on tu coś, nie wiem, chyba ma, o, on ma tego, Walkmana.
Walkmana.
A, no i wszystko wyjaśnia, na kasetki.
A, no to wszystko wiemy. A ja...
To jest pilzner.
A.
No to jest pilzner.
Walkmana ma.
No, no ja, ja, ja mam w domu jeszcze.
Też miałem. Tak?
Pam, działającego. I ja tu przeczytam, bo to krótko. Oldschoolowiec wie co dobre. Jest zawsze lojalny, ziomów nie sprzeda, słucha winyli i składanek. Kiedy świat zachłysnął się poliestrem, on nie zdradził swojej wełnianej koszuli. Proszę. Jego ulubionym, ulubionym powiedzeniem jest lepsze jest wrogiem dobrego.
Mhm. No tak.
No i coś w tym, coś w tym jest.
Coś jest.
Najlepiej smakuje mu pomidorowa. I ja nie mam nic przeciwko pomidorowej.
Ja też, ale nie pamiętam, kiedy jadłem.
A ja jadłem niedawno. I to jest pilzner cztery i osiem alko, dwanaście B L G, czyli taki, taki jak ma być.
Mhm.
W składzie też mamy to co trzeba, czyli wodę, słód jęczmienny, chmiel i drożdże i nic więcej. I nic więcej.
I całe szczęście.
Tak oldschoolowo. I nic więcej.
I całe szczęście.
Także spróbuj pan to otworzyć.
Mam tu narzędzia odpowiednie, oldschoolowe.
Oldschoolowe, czyli otwier...
No tak, ten narzędzie ma, już chyba wszyscy wiedzą, kto ogląda ten kanał, że ten narzędzie ma y, ponad trzydzieści lat.
No, no.
Ach, nie, bardziej koło czterdziestu.
O, proszę.
No.
No i to tak wszystko pasuje. Wszystko dzisiaj.
Turniej miast się kłania, poważnie.
Tak, <laughs> tak, pamiętam.
No.
I tu tak wszystko pasuje. To tylko szklanki mamy z Mintaki naszej, pozdro.
Tak. Pozdro Mintaka.
Bo ten, bo takie mamy. O, i proszę.
Tak.
I ten pilznerek, ja już nie ukrywam, tego pilznerka już próbowałem niejednokrotnie.
A, aż tak.
Niejednokrotnie, co już może coś powiedzieć o jakości tego piwa.
No zgadza się.
Zgadza się. Kupione w Benie za siedem dziewięćdziesiąt dziewięć albo siedem dziewięćdziesiąt. W każdym razie poniżej dychy.
Mhm. Czyli jak na dzisiejsze czasy git.
To już jest git.
Mhm.
No i możemy sobie... No i proszę.
O Boziu.
<laughs> No, widzisz pan, tak, to jest to.
Przecież to jest y, jakbyś tu obok była jakaś słodownia.
Tak. Słodowo, ale i chmielowo.
Zaraz do tego dojdziemy.
Jest słodowo.
No, ale jest bardzo słodowo i przebija się chmielek.
No.
Tak, oczywiście.
Chmielek się tak przebija. Fajnie. Wszystko jest Jak należy się.
Ale ty, na serio, to przypomina trochę czasy gdzieś tam osiemdziesiąte lata, dziewięćdziesiąte, te wszystkie karliki z Głubczyc, sudeckie, yy, no.
No tak przypomina, tak. Taki, no, no, tak. To taki pils w starym stylu. Kolorek się zgadza, on jest lekko mętnawy, ale to akurat nie przeszkadza. Jest naprawdę...
I to tamte piwa, o których teraz mówię, one miały podobny sztych i podobne to wszystko dookoła, bo na przykład na, Namysłów już taki nie był w tamtych czasach.
Wszystko było podobne. Nie, nie.
Ten rycerz, ten rycerskie, to już była inna, inna bajera.
Nie, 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 nie. Tak.
Też dobra.
To tak bardzo po staremu y, zapaszek, a jest, jest, jest old school.
No jest old school.
Teraz spróbujmy i uważaj pan.
Na zdrowie.
Jak ktoś mi powie, że tu nie ma goryczki i nie jest chmielowe, to go na udeptaną ziemię.
Jest, tak jest. Powrót do przeszłości.
Powrót do przeszłości. Piękna goryczka i piękna chmielowość z tym, z tą, z tą słodem takim, który był w zapachu.
Zajebistość. A teraz jest odwrotnie.
Tak, teraz jest więcej chmielu.
Teraz jest odwrotnie. Tak jest. Teraz jest odwrotnie.
Teraz jest więcej chmielu.
O kurde.
Naprawdę super piwo. Super piwo, dlatego powtórzyłem je wielokrotnie, bo ta goryczka z łyka na łyk, proszę pana, to ona się robi mocniejsza.
O kurde. Mocniejsza.
Ona jest, się robi, jak dochodzisz do końca tej niewielkiej półlitrowej buteleczki, no to już jest, ach, super jest, naprawdę.
Ale fajne.
I niewiele kosztuje.
Kurde, mam ostatnio szczęście do tego, do, do tych wszystkich takich pilso-lagerowatych piw, które mają wysoką goryczkę i, i, i są po prostu genialne.
Ale może tak nareszcie ktoś poszedł po rozum do głowy i zaczął robić gorzkie piwa, takie jak należy, z goryczką takie, że jak wypijesz, to wiesz, że wypiłeś piwo, a nie multivitaminę z, z tego, z dziecięcego sklepu Bobowite.
Zaczynam, kurczę, wracać do tych piw. No. Tak. Tak jest, tak jest, tak jest.
No mistrzostwo świata. Ta goryczka tutaj jest taka, że no,
Pycha.
słów nie mam.
No pycha.
No pycha, no pycha. To jest naprawdę świetny pilznerek. Ja nie wiem, dlaczego wszyscy nie krzyczą, że to jest najlepszy pilznerek teraz na, na naszym rynku.
Na naszym rynku tutaj, kraftowym.
O, inny, o innym krzyczą, ale to już tak.
No.
Jest naprawdę świetne. Świetne.
No powiem ci, kurczę, zaskoczony jestem, aczkolwiek po ostatnich przeżyciach jestem na szczęście przyzwyczajony do dobrych pilsów.
Inne beczki, coraz lepiej, coraz lepiej. Tak.
No.
Coraz lepsze pilsy, a w ogóle coraz więcej gorzkich piw się pojawia i to jest nareszcie coś, coś.
Tak. To jest piękne. Tak jest.
Nie będziemy dłużej o tym gadać.
Nie, bo po co? To jest dobre po prostu i tyle.
A nawet bardzo.
Old school jest ogólnie dobry.
Tak.
Przeważnie.
Tak, tak. Tak, bo,
W każdej dziedzinie życia.
bo lepsze jest wrogiem dobrego.
O.
Po co coś ulepszać, jak już jest coś dobre, tak.
I to jest świetna puenta. Tak jest.
W związku z tym przechodzimy do poezji. Limeryk na temat. Raz oldschoolowiec z nadrzeczki chciał wypić piwo z innej beczki. Nie lubi apy i ipy, co trącą jak slipy. Chce tylko pilsa, co czyści nereczki. Trzymajcie się kufli, kadzi i butli.
I tej bajeczki.
<laughs> Cześć.
<laughs>
<laughs>